Hej, witam na moim kanale, to jest Mercedes klasy A. Zapraszam do oglądania.
Najmniejszy nie oznacza najgorszy. Oto Mercedes klasy A. Samochód, który odbiega designem od poprzedniej generacji, ale nadal ją przypomina. Samochód ten ma piękną linię nadwozia, pięknie zaprojektowany przód z wąskimi lampami oraz naprawdę świetnie zaprojektowany, czy też wyglądający tył. Całość jest zwarta i może podobać się naprawdę każdemu.
Przy okazji to są kluczyki, tak one wyglądają. Co mamy w kluczyku? Mamy tutaj dwie funkcje: otwieranie samochodu, zamykanie samochodu. Akurat w tej opcji nie mamy, czy też w tej wersji nie mamy opcji otwierania bagażnika. Otwieram bagażnik. I teraz tak, ilość litrów widzicie na waszych ekranach. Ja wam pokażę, co tutaj znajdziemy w tym bagażniku. Mamy ładną, płaską podłogę, dwa haczyki po boku, jedno podświetlenie, zwykła żarówka. Nie mamy kieszeni, tylko takie, powiedzmy tam półeczki, zwał jak zwał. Teraz tak, podnosimy podłogę, która jest całkiem solidna. Mamy takie miejsce tam na coś, plus gadżety. Niestety nie mam tutaj koła dojazdowego. Podejrzewam, że gdyby to wyrzucić stąd, to można wrzucić koło dojazdowe, ponieważ to jest dziadostwo, jak ja to zawsze nazywam. Nie podoba mi się to w ogóle. Jeśli chodzi o wymiar tego bagażnika, to bagażnik jest długi na 82 cm, taki równy prostokąt, szerokość to 105 cm i wysokość do półki to 44 cm, czyli jest całkiem, bym powiedział, pojemny ten bagażnik. Pomimo tego, że gdzieś czytałem, że ludzie narzekają, że jest niby mały, okej, nie jest może zbyt głęboki, ale tak naprawdę jest całkiem pojemny, przynajmniej dla mnie. Dobra, idziemy pod maskę. Zerkamy pod maskę, którą tak naprawdę nie wiedziałem, jak otworzyć. I wam pokażę taki <laughs> sekret. Ci, którzy nie znają Mercedesów, to na pewno też będą szukać tego gdzieś tutaj z boku, a tak naprawdę to jest tam gdzieś pod spodem. Nie wiem, czy to dobrze widać, takie czerwone. To trzeba pociągnąć i wtedy maska nam się otworzy. No, sprytnie jest to schowane. Też nie wiedziałem. Maska na teleskopach, to się chwali. Tak wygląda silnik. Muszę przyznać, że jest tutaj naprawdę mnóstwo miejsca. Wszystkie dane oraz wersję silnikowi widzicie już właśnie na swoich ekranach. No ładnie, dużo miejsca, czyli można było tutaj naprawdę spore gabarytów silnik umieścić. Dobra, na teleskopach powiedziałem, a tak naprawdę jest tylko jeden teleskop. Tak prawie w dziwnym miejscu umiejscowiony, ale chodzi o to, żeby on przytrzymał tą maskę. Tak czy inaczej zamykam machę i lecę do środka.
Tak na szybko sprawdzenie klamek. Ktoś ostatnio mi napisał, że kto normalny sprawdza klamki. No, ja sprawdzam klamki, bo dla mnie jest to niezwykle istotne i ważne. Przerobiłem już tyle samochodów, że naprawdę w niektórych samochodach jest problem ze zmieszczeniem nawet dłoni. Tutaj jest tak średnio, bym powiedział. Naprawdę nie ma tutaj zbyt dużo miejsca. Okej, moja ręka wchodzi. A taka naprawdę gruba łapa to tutaj miałaby problem. Na szerokość jest ok, ale na długość z kolei jest bardzo mało miejsca, bym powiedział. Klamka jak to w niemieckich samochodach. Zobaczcie, cyk, rusza się z tej strony, rusza się z tej strony. No, taki standard w niemieckich wozach. Szybko sprawdźmy jakość wykonania. Góra ładnie miękka, tu alcantara, tak to się mówi, tak? Bardzo ładnie. Ładnie zrobiony uchwyt z takim plastikowym aluminium. Miejsce na butelkę, mała kieszeń, to jest ok. Wnętrze, tak widzicie, fotele kubełkowe, których ja osobiście nie lubię, ale tutaj to wyprofilowanie zagłówka jest całkiem ok, ale z kolei tutaj trzymanie boczne jest bardzo sztywne. Jest bardzo sztywne i niestety tutaj to samo oparcie jest wąskie, szczególnie dla mnie. Na wysokości tutaj barków jest całkiem, całkiem szeroko, ale mogłoby być lepiej. Nie należy ten fotel do mega wygodnych. To moje zdanie, z którym oczywiście nikt nie musi się zgadzać. Dobra, wchodzę do środka. Jestem w Mercedesie A-klasy wewnątrz tego samochodu i powiem w ten sposób. Generalnie jest tutaj bardzo ładnie. Bardzo ładnie, super mi się to podoba. Troszeczkę opatrzone są te wloty powietrza, takie okrągłe, to wam za chwilę pokażę. Trochę opatrzył mi się ten cały entertainment system z tymi kolorowymi zegarami, ale do zegarów za chwilę wrócę, opowiadając o Mercedesie E-klasy, którym ostatnio jechałem z analogowymi zegarami. Dobra, zacznę może od ilości miejsca. Ci, którzy oglądają mój kanał, to wiedzą, że mam 1,93 m wzrostu. Fotel jest teraz obniżony najniżej i tak to teraz wygląda. Opierając się wygodnie, nad głową mam na ponad 5 palców, czyli naprawdę jest szał. Tym bardziej, że gdy wszedłem do tego samochodu, to już myślałem, że fotel jest obniżony najniżej, a ten fotel tak naprawdę można było jeszcze bardziej obniżyć. I to się naprawdę chwali. Jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, zobaczcie, z tej strony to tak wygląda. W Mercedesie E-klasy jest troszeczkę szerzej i to chyba tak bardziej na środku, to jest z tego co pamiętam. Z tej strony również jest całkiem spoko, jest ok. Moja łydka tutaj dotyka jego tunelu środkowego, który jest twardy i plastikowy. Swoją drogą, o, już wydaje To jakieś dźwięki, to wszystko. Tutaj zobaczcie, to też tak jest spasowane, bo jest spasowane. No okej, nikt normalny tym nie szarpie na co dzień. Dobra, i teraz tak, najważniejsze. Siedzę troszeczkę pod słońce, ale mam nadzieję, że będzie wszystko tutaj ok. Pokażę Wam teraz moją widoczność. Kamera znajduje się na wysokości moich oczu i tak ja to widzę, rozglądając się dookoła. Tył, tak jak widzicie, jest no słabo widoczny. Mamy tutaj bardzo szerokie słupki C, ale to nie przeszkadza, ponieważ, tak jak ja zawsze powtarzam, ja parkuję na lusterka, mam tutaj też kamerę cofania, za którą za chwilę pokażę. Co do lusterek, to z zewnątrz one wydają się bardzo małe, ale odbicie, czy też to wszystko, co widzimy w tym lusterku jednym, jak i drugim, jest naprawdę wystarczające. Sama tutaj szyba, zobaczcie, to mam tylko o tyle, tyle miejsca. Nie ma tutaj jakby zbyt dobrej widoczności. Troszkę przeszkadzają mi słupki A, które są naprawdę bardzo blisko mojej twarzy. Chyba żebym się odsunął troszeczkę dalej, to wyglądałoby to zupełnie inaczej, ale z tej perspektywy to ten słupek jest troszeczkę jakby za blisko mi i skręcając w prawo w zakrętach, u Was byłoby to w lewo, to mielibyście ograniczoną widoczność. To lusterko o dziwo jest całkiem wysoko, ponieważ ja zawsze komplejnuję, czy też zawsze narzekam na to lusterko. Te lusterka zwykle są bardziej tutaj jakby nie tak blisko pod sufitki, tylko troszeczkę dalej i one są niżej. Wtedy o, mamy taką powiedzmy widoczność. Tutaj ta widoczność o jest taka, czyli bym powiedział, że całkiem, całkiem spoko. Jedynie problem mam ze słupkami A. Kierownica sama w sobie jest, no powiedziałbym, idealna. Idealna. To dziadostwo, na które też zawsze narzekam, jest tutaj minimalne i to dobrze, to się chwali, ponieważ jeszcze kilka lat temu wszyscy producenci dziadostwo robili to naprawdę takie grube, niewygodne. Nie wiem w ogóle, co tam ma na celu. Nie wiem nawet, jak to złapać tak naprawdę. Tak czy inaczej, tutaj jest fajnie. Kierownica jest wykonana powiedzmy ze skóry. Mam nadzieję, że to jest skóra, chyba że to już jest ten plastik modny, wszędzie wciskany ze względu na ekologię. No tak, krowa do rzeźni, a skóra na śmietnik. No tak to wygląda mniej więcej. Mam tutaj oczywiście w pełni funkcjonalną kierownicę. To też znamy z innych Mercedesów poprzednich. Tutaj mamy tak te wloty powietrza, o których wspominałem wcześniej, które troszeczkę mi się opatrzyły, szczególnie te na środku. I jest tutaj to nieszczęsne piano black, którego nie powinno być. Lepiej, żeby to było wykonane, żeby te wloty powietrza tak naprawdę były zatopione w czymś takim, w takiej powiedzmy gumie, która jest całkiem fajna. Tutaj góra pod szybie jest bardzo miękkie, ładnie wykonane, tak samo jak górna część drzwi, to mi się podoba. Również piano black, ustawienie lusterek i tak dalej. Świateł, dwa ekrany, które po wyłączeniu, zobaczcie, tak pod światło widać, że to są dwa osobne ekrany. Jeden jest mniejszy, drugi jest większy. I wygląda to dokładnie w ten sposób. Pozwólcie, że uruchomię ten samochód.
Szybkie, sprawne uruchomienie Mercedes-Benz. To jest główny ekran. Mam nadzieję, że go widać. Nie będę się teraz tak przedstawiał tym samochodem, ale tak powinno być widać. To znamy z innych Mercedesów. To jest wszystko tutaj mega czytelne. O, tutaj możemy sobie również nawigację, zobaczcie, ustawić tymi wskaźnikami. Ten tutaj jest odpowiedzialny za zegary. Przed nami główny zegar, a z kolei ten do obsługi tego ustrojstwa. <laughs> Tak czy inaczej, to menu jest tutaj bardzo rozbudowane. Możemy tym również sterować tutaj z takiego jakby touchpada, który działa niezwykle dobrze, bym powiedział. Wszystko nam działa tutaj bardzo, bardzo dobrze, bym powiedział. Wybierzmy coś na szybko. Restauracja. Pokażę nam jakąś restaurację. Jedźmy do jakiejś, która jest oddalona dalej od nas. A, to coś tam, coś tam. Dobra. Okej, mamy tak. No i jedź.
Your route is being calculated.
I mamy tę drogę tutaj oraz tutaj.
In 200 yards, turn right and then immediately turn right.
No i tutaj nam koleżanka podpowiada, jak mamy jechać, czyli to jest ok. Naszukałem się też tutaj parkingu, czy też hamulca ręcznego elektrycznego, którego szukałem, szukałem. A znajduje on się tutaj, o, jest tak schowany za kierownicą, czyli tego nie widać. Podobnie jak ta wajcha do otwierania maski, która znajduje się tam na dole, pokazałem wam to wcześniej. No i dobra, no to tak, mamy ten ekran jeden dotykowy. On jest dotykowy czy nie jest dotykowy? Tak, on jest też również dotykowy, sterowany również z pozycji kierownicy, z pozycji touchpada. Pod spodem nieszczęsne piano black, trzy nawiewy, następne dwa po boku. Mamy tutaj znaną nam dobrze, czy też znany nam dobrze panel klimatyzacji, który jest też wykorzystywany w poprzednich generacjach Mercedesów. Bardzo intuicyjnie to wszystko tutaj działa. Pod spodem mamy tutaj ładowarkę indukcyjną. Tutaj mamy gniazdo 12 V. Tutaj mamy USB typu C. Następnie dwa miejsca na napoje i powiem Wam, że to się chwali, bo ja uwielbiam miejsca na napoje, które nie są gdzieś tutaj zamontowane, tylko właśnie w tym miejscu. To jest naprawdę bardzo poręczne. Sześciobiegowa skrzynia manualna, touchpad, dynamic, co nam się tu zmieni? Tak, mamy tak komfort, sport, indywidualny, podgląd z kamer. O właśnie, jeśli chodzi o kamery, to zobaczcie, kamery cofania.
Tak wyglądają. Oczywiście ta kamera się wysuwa z tyłu i ona jest bardzo dobrej rozdzielczości. To mi się tutaj mega podoba. Możemy sobie zmienić ustawienia na taki właśnie bardziej szerokokątny, na taki. To było to samo. Ok, a bo tu mam jeszcze chyba czujniki parkowania i oczywiście te linie tutaj również pracują z kierownicą. Dobra, oprócz tego mamy tutaj jeszcze przyciski fizyczne do nawigacji. Możemy odpalić nawkę tutaj z tego poziomu, radio oraz inne funkcje. Zobaczcie, tutaj sterujemy głosem, tutaj sterujemy głosem. Naprawdę jest tego mnóstwo i każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Lecimy dalej. Jest tutaj oczywiście podłokietnik, który jest mega miękki, mega miękki, otwierany tak typowo mercedesowsko, czyli na dwa. Pod spodem mamy tutaj, pod spodem wewnątrz podłokietnika mamy jedno USB, drugie USB, niestety wszystko typu C. Oraz ten podłokietnik jest całkiem, czy też schowek pod podłokietnikiem jest całkiem głęboki, ale za to wąski i jest wykończony ładnym materiałem. Schowek przed pasażerem, tu już jest plastik, jest podświetlony, taki wąski bym powiedział. I tyle. Wracając jeszcze do tych foteli, tak jak wspominałem wcześniej, tutaj ta część jest ładnie wyprofilowana, tutaj jest zdecydowanie dla mnie za wąsko, czuję się taki ściśnięty tym fotelem, szczególnie tym oparciem, tak więc no, ktoś o mniejszego wzrostu, węższych plecach będzie czuł się tutaj naprawdę dobrze. Ja niestety czuję się tutaj mało komfortowo, pomimo tego, że wnętrze jest naprawdę kapitalne. Czarna podsufitka, mamy tutaj podświetlenie oczywiście daszków przeciwsłonecznych. Tutaj nie ma żadnego dodatkowego schowka na okulary. Z tej strony ta sama sytuacja. No i co? No i wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o wnętrze tego pojazdu z przodu. Idziemy do tyłu. A taka jeszcze jedna mała uwaga, jeżeli ktoś naprawdę jest gadżeciarzem i uwielbia tego typu gadżety, szeroko rozbudowany entertainment system, to ten samochód naprawdę jest dla niego, bo tutaj można grzebać, dłubać w tym i się po prostu tym bawić. Nawigacja, hold on. Trip, radio, media. O, właśnie jest styl, cyk, classic, sport, progressive. Dajmy ten. No i jak to ruszymy bez nawigacji, to na pewno nam się tutaj pokaże. O właśnie, możemy jeszcze w ten sposób widzieć tę nawigację, tylko strzałki lub tak. No i chyba to tyle. No dobra, tyle jeśli chodzi o przód, idę do tyłu. Dobra, ładujemy się do tyłu. Sprawdzamy oczywiście klameczkę, tak jak wspominałem wcześniej. Tutaj wszystko <laughs> dygocze, miejsce tyle samo. Otwieramy drzwi. Podobnie jak z przodu, miękko, alcantara, mały schowek, czy też mała kieszeń. Kanapa, która sprawia wrażenie tak naprawdę wygodnej. Te fotele są podobne do tych przednich, czy też kanapa jest podobna do foteli przednich. Fakt, że nie ma takiego mocnego wgłębienia, czyli tutaj będzie bardziej wygodnie, szczególnie dla mnie. No i oczywiście zagłówki bez zmian, oprócz tego środkowego. Patrząc na ilość miejsca, wydaje mi się, że tutaj nie wejdę, ale spróbuję.
No niestety, siedząc sam za sobą wygląda to w ten sposób. Nie mam miejsca na moje długie nogi, 1,93 m nad głową. Tak na dwa palce maksymalnie. No i tak szczerze mówiąc, to tutaj ta kanapa tak naprawdę na dwie dorosłe osoby, nawet bez dziecka. No niestety nie ma tutaj miejsca. Tunel środkowy, który jest również mega, mega szeroki. Mam tutaj gniazdo USB typu C, dwa dodatkowe nawiewy, jedno światełko. Ono jest jakby LEDowe, ale takie żółte. Haczyk z drugiej strony to samo. No wygodnie jest, wygodnie, powiem wam, że naprawdę fajnie się tutaj siedzi, no ale niestety miejsca brak. No dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o Mercedesa A-klasy. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie, czy chcielibyście jeździć takim samochodem, czy chcielibyście zakupić taki samochód, a może już jeździcie tą generacją, bądź też poprzednią. Jak dla mnie samochód bardzo fajny dla kierowcy, który nie korzysta <laughs> z tylnego siedzenia. Jest to bardzo fajny samochód. Ten samochód podoba mi się już od poprzedniej generacji, czyli od tej drugiej generacji, nie od pierwszej. Pierwsza była taka śmieszna, druga była lepsza, trzecia jest zdecydowanie petarda, jak dla mnie. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam, dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.